W ustroju Republiki Rzymskiej urząd dyktatora stanowił nadzwyczajny instrument władzy, powoływany jedynie w sytuacji najwyższego zagrożenia dla państwa. Funkcja ta miała na celu zapewnienie szybkiego i skutecznego działania w momentach kryzysu, gdy zwyczajny aparat urzędniczy okazywał się niewystarczający. Dyktatora mianowano w szczególnych okolicznościach, takich jak poważne konflikty wewnętrzne, klęski poniesione w wojnach czy śmierć obu konsulów. Otrzymywał on pełnię władzy wykonawczej i wojskowej, nie podlegając żadnej kontroli urzędów republikańskich. Mimo tak szerokich kompetencji, jego mandat był ściśle ograniczony czasowo. Mógł sprawować władzę nie dłużej niż przez sześć miesięcy, po czym obowiązany był do złożenia urzędu i przywrócenia normalnego funkcjonowania republiki.